Słoneczko, zobaczę w kartach, kto z Twojego otoczenia dostanie po tyłku za swoje złe zachowanie wobec Ciebie. Czyli najprościej mówiąc, do kogo wróci karma. Ja jestem tarocistka Urszula, wspieram oraz prowadzę dzięki kartom tarota. Tak więc słuchaj, wybiorę trzy karty z różnymi cechami, głównie wyglądu, i zobaczysz, która z tych cech pasuje do tej osoby, ok? No to dobra, patrzę, kto to taki? Ok, dobra, ta osoba może mieć orzechowe, brązowe oczy. Dalej, co ta osoba jeszcze może mieć? O, ta osoba może mieć jakąś bliznę albo kilka blizn. I o, ta osoba może lubić nosić czerwone usta. To co, znasz taką osobę? Jeśli tak, to napisz w komentarzu, kto ci tak zalazł za skórę.